Nam 8.
Gdzieś żeśmy doszli na jakąś wyżynkę. Panorama po prostu cudowna.
Błękit, sfilmuj błękit.
Uwaga na rozkaz małżonki, filmuje błękit nieba.
Błękit małżonki.
Uwaga, błękit małżonki.
To jest błękit. Tym.
Błękit połączony z różem w policzku.
Mama tęskni za batonami proteinowymi. Oj, tam też jeszcze śnieg widać. Tutaj gdzieś jest chyba już szczyt. Chyba tu. Śnieg.
To niedaleko. Czy to daleko?
Tam wyjdziemy, gdzie jest krzyż. A tam, na górze.
Tam po prawej stronie, tam gdzie ludzie są.
Nie lepiej by było po prostu?
Ile ma ta 1346? Dobra.
Ej, a nie lepiej tędy przeskoczyć? Czyli postój. Nie można?
Jest, tylko nie na ten szlak, o tam jak może to. O tam na tamtym trzecim garbie, to jest akurat na pograniczu trzech
To tutaj się spotykamy.
A
ty nie idziesz do Nie,
Co ci tu wziąłeś?
O tym słodkim wafelku.
Pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz, tralalala.
Tatuś pod tarnicą. W tle widoczny szlak, którym będziemy za chwilę iść. O rany.
A tam jest śnieg i tam.
4 godziny marszu.
Proszę nagrać śnieg. Nagrany jest?
Tak, nagrany śnieg. 1 maja 2012.
Pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz, tralalala.
Ale się pięknie nagrało. Tatuś będzie musiał to wyciąć.
Aha.
Już jest wszystko po polsku.
Stąd masz dopiero 4:30.
Gdzie Wołosate?
Tak. 4:30, czyli...
To jest Ukraina. My jesteśmy gdzie?
Przełęcz Goprowska, przecież widzisz, kochanie, 1160. Na żółtym.
Tata przestał sikać.
Gdzie jesteśmy? Tu Halicz, tam będzie.
Jezu, my tam musimy jeszcze dojść.
Tu gdzieś granica ukraińska.
Dopiero połowa drogi.
Tu gdzieś przebiega granica ukraińska gdzieś tutaj i tamte rzeczy to już jest Ukraina.
To jest granica ukraińska. To się mówi po ukraińsku. No takie słowo z ukraińskiego to jest Ukraina.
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 Kraina.
5 minut przerwy chyba tutaj zrobimy, nie?
50?
5.
Tam będzie, gdzie idą. Tam też będzie bosko.
Power.
Ustrzyki Górne 3:30.
Ja tego nie otworzę, ja tego nie otworzę.
Nie bez wysiłku.
Tam już chyba gdzieś jakaś Ukraina.
Ukraina, to się po ukraińsku mówi, to nie?
To dobić wodę możecie, bo to trzeba mieć teraz. Potem możemy. Ja mówię, że w potoku się na pewno.
Zostaje nam jeszcze Rozsypaniec, Przełęcz Bukowska i potem już w dół do Wołosatego.
Mama.
I na 100%. Tutaj będzie zaraz granica, słupek graniczny. I cała ta strona to już jest ukraińska. A to Polska, to znaczy do tego pierwszych gór, na grzbietem też idzie granica ukraińska. A tu my sobie spacerujemy. Zajebiście pogoda super wyszła. Strasznie ciepło, ciepły wiatr. Idziemy dalej, chociaż już powoli jesteśmy zmęczeni. Mamy 12,5 km w nogach, robimy to 4 godziny 10 minut. Z przystankami. O słupki granicy ukraińskiej.
Zaszalała.
Zabronione prawdopodobnie. Granica Unii Europejskiej, Wołosate. Chyba się zbliżamy do tej ukraińskiej granicy już. Nawet chyba przez chwilę nawet będziemy nią iść. Przez krótką chwilę, bo tutaj już prowadzi droga. Kto maszeruje, kto nie maszeruje, ten ginie. Zaraz sobie zdjęcie zrobię Asia przy tym słupku. Mogę? Tu, ale my odbijamy od granicy tutaj, od tej chwili przerwy będzie na tej wiacie.
O, popatrzcie, co tu się dzieje. Musimy zejść po śniegu.
Ale fajnie.
Śnieg, ale tam już granicy już nie mam sił tam pójść sobie jakąś fotkę jednak zrobić. Filmujemy z bezpiecznej odległości 100 metrów. Uwaga, nacierają się śniegiem, jakaś krioterapia.
A. Au. Ej, ale fajne.
Oj! Zamach.
Ale nie.
Granica ukraińska. Granica państwa nasza. Na pewno jesteśmy tutaj monitorowani przez Straż Graniczną. Ups. To już ostatni etap. Taką drogą chyba już idziemy do samego Wołosatego. Już wszystkie przewyższenia za nami, jesteśmy zmęczeni. 13,5 km. Coś ten znak i umrzeć. 21,5 km na razie.
Jeszcze jeden pół.
Tak, jesteśmy skończeni. Wołosate.
Drugi mi opadek, jak ja tam robię, nagle zobaczcie ten.
Byliśmy tam na szczycie.
To jak zobaczcie, tak jedno leżące na ziemi. Powiem, że z Polską. Jakby co, to tutaj właśnie nogi
6,5 godziny temu. Żeśmy stąd fajnie zaczęli. Nastroje były boskie. Teraz trochę gorzej, morale spada.
Jestem w dołku psychicznym.
<laughs> Jak jest najpiękniejszy widok naszego C-Maxa chyba jak na nas czeka, a nie tam jakieś połoniny, nie wiadomo co.
Ja jestem w dołku psychicznym. Ja jestem w dołku psychicznym.
Bądź w dołku psychicznym.
Dołek psychiczny.
27,5 km i jeszcze kilometr chyba do samochodu.
O, patrzcie, o, jestem w dołku.
A tutaj maruderzy w takim samym stanie jak my.
Wyszedłem z niego i znowu. Wyszedłem z niego.